Oszustwo na numer VIN, moi drodzy. I nie, nie będziemy przebijać numeru VIN, bo to za dużo roboty. A na każdym portalu, gdzie są wystawiane auta, no niestety jest robiony taki proceder. A tutaj chodzi o odpowiedź przy okazji na to pytanie. Autoplac nie można zobaczyć VIN, moi drodzy. Można na Autoplacu również zobaczyć numer VIN samochodu, który jest wystawiany. A o co chodzi z tym przekrętem na numer VIN? No to może już część z Was się domyśla, że chodzi o te raporty. I nie, nie mówię, że te raporty, moi drodzy, są złe, bo czasami też z nich korzystamy. Nie zawsze piszą prawdę, albo wy nie wiecie, jak je odczytywać, ale są jakie są, ale wprowadzają bardzo i coraz częściej słyszę w błąd. A od kogo to słyszę? Właśnie od Was. I dlaczego wprowadzają w błąd? Dlatego, że no, ktoś może sobie wpisać taki numer VIN, jaki chce do auta, które wystawia. A co za tym idzie, osoby, które no faktycznie wiedzą, że mają auto no, w tragicznym stanie, ze złym raportem, szukają bliźniaczo podobnego auta na portalach, znajdują taki samochód, przykładowo ktoś ma Opla Astrę z 2011 roku, w benzynie, no takich samochodów jest pełno oczywiście, odnajduje taki samochód z podobnym wyposażeniem i kopiuje sobie z niego numer VIN i wrzuca do swojego raportu. No i moi drodzy, i tu się zaczyna problem, bo wy ściągacie sobie taki raport, przeglądacie go i tak naprawdę no, w tym samochodzie, po który jedziecie, okazuje się, że w raporcie nie pokazało żadnej szkody. A prawda jest inna, bo okazuje się na miejscu, że to nie był raport od tego samochodu. I coraz więcej właśnie mam tutaj takich informacji, dosyć dużo ludzi przyjeżdża, że mówi, że w raporcie był podany całkowicie inny numer VIN niż ten, no, który sprawdzał na miejscu. A uwierzcie mi, dużo z Was nie sprawdza numeru VIN przy zakupie samochodu. Skąd to wiem? Bo sprzedaję samochody, moi drodzy, i wiem, że tak to wygląda. Także powiem Wam, że coraz częściej się słyszy i do tych raportów jeszcze sobie wrócimy, czy są dobre, czy są niedobre, ale coraz częściej słyszę taki proceder, że no, nie był podany właściwy numer VIN, nie był podany VIN od tego samochodu, po który przyjechaliście. Dajcie znać, czy to jest prawda. Znaczy jest to prawda, bo bardzo dużo osób w ostatnim czasie przyjeżdżało i gdzieś mówiło, że byli oglądać samochód, no i został tam podany inny numer VIN niż był w samochodzie. I tak to właśnie, moi drodzy, wygląda. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!